Siemanko, Mitroxy, jak tam u was dzionek mija? W dzisiejszym BlockSTAR X miałem iść do cave'ów, ale dołączył mój kumpel Bambukos, gdzie on tylko jest. To jest ta osoba właśnie, którą...
Bum!
Siemka.
Siema!
I dzisiaj go prowadzę trochę po BlockSTAR X.
No w sumie za dużo tutaj nie ma, jak na razie chyba tylko twój domek.
Tak, jeszcze pokażę ci kamyczka. Chodź za mną.
Jaki fajny tarasik! A gdzie jest dom kamyczka?
Chodź, przejdziemy się. Ogólnie trochę laguje widzowie mi, więc...
Gdzie ty?
Tu.
Aha, tu. Dobra, spoko. O, ja chyba na tym biomie zimowym się wybuduję.
Git, git. On jest mały bardzo, więc...
Trudno, ale dam radę się wybudować. Ała, ej, spadłem do cave'a.
No to wyjdź.
Ratunku! Jak?
Wyjściem.
No właśnie nie ma tutaj Dobra, w sumie jest W sumie jest dircik, to sobie.
<laughs> Wykop się. Więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo już niedużo nam brakuje do 1000 subskrypcji, a to jest moje wielkie marzenie. Żebyśmy to wbili.
Do mnie też możecie wbić. Mam tylko 10 czy 11 subów.
O jest, tutaj jest ta baza.
Baza? O, też takie szklane i też drewniane kozak.
Więc tak wygląda baza.
Czekajcie.
Jeszcze nie jest jakaś...
Nie mogę wejść! Czekaj.
Jak to nie możesz? Możesz, możesz. No taka jakoś nierozbudowana jeszcze.
A no co, no tak. Jednak to jest serwer, do którego ty masz cały czas dostęp, więc Kamyczek pewnie nie może tutaj grać cały czas, nie?
Za niedługo będę kupywać to, że mogą dołączyć osoby, które chcą, kiedy chcą. Czyli możesz dołączać, kiedy serwer jest włączony.
Śnieg pada i deszcz jednocześnie. XD, D, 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 D.
Dawaj, ho.
Gdzie stoi ten lodowy biom?
Tu. O, zombie! Cały złoty. Prawie.
Jak wypadnie jakaś część złota, to moja. Pomogę ci, Ali!
Kurde.
Ui! Po lodzie się ślizgam! Ja ich flagi! No idź ode mnie!
Co? Kurde, co za gówno. Gniazdo.
Bici, bici!
Nie wypadła zbroja. Za tobą.
Kurde, ale przynajmniej jest zgniłe mięcho. BUM! Ale mi gonga.
Oho! Drzewa zrobiły się te. A właśnie, ej, znaczy Bambuko. Chodź za mną.
No.
<laughs> Coś ci chcę pokazać śmiesznego. Chodź, chodź, chodź.
Ej, pająk mnie bije, ratunku!
Czekajcie, widzowie. Zrobimy mu pierwszego trolla. <clears throat> Znaczy...
Ej, jakiego trolla?
Ho! Dobrze, tak, tutaj to jest. Ho! Ho!
Nie, taki głupi, ja wiem, co to jest.
No chodź tu. No chodź, zanim się nie uda tobie wpaść.
Stary burza.
<laughs> Aha, sam wpadłem. O nie, zginę. Sam wpadłem w moją pułapkę.
Zabić go! Będą hanciki na ciebie, mordo.
Dobra, ja spadam do bazy, więc...
Stary, mogę się u ciebie przechować, póki jest noc?
Tak. Masz tam łóżko, mam dwa łóżka, więc tam masz jedno, ja idę do drugiego.
Gdzie jest drugie?
A dobra, tam jest drugie. Dobra.
Gdzie jest drugie?
No to idź sobie do tego pierwszego, tam gdzie byłeś. Do tego łóżka. Dobra, ja śpię. Tam idź.
Aha, tam, dobra, spoko. Tymczasowo się prześpię.
I myślę, że zaczniesz robić teraz domek, co nie?
No, zacznę robić domek.
A ja właśnie będę kontynuować. W tym odcinku po prostu budowa domku i poznanie nowego członka.
Który mam nadzieję, że będzie grał jak najczęściej tutaj.
No, bo tamten BlockSTAR X był lekkim niewypałem, prawda?
No, ale chyba...
Bo nie zaczęliśmy od początku, a oglądałeś w ogóle BlockSTAR X jak zaczął się serwer, czy jak?
Ja osobiście jeszcze nie oglądałem.
No. To musisz zacząć chyba, czy nie?
Się zacznę, ale teraz się bije z zombiakiem.
Mamy zamiar tu robić mury za niedługo.
O mój... Zginąłem. Jak ja jestem głupi.
Ale masz punkt odrodzenia.
Ja naprawdę zginąłem przez zombiaka, który się pali.
No widocznie tak, szkoda, że kamyczka nie ma. Kamyczek ściszysz?
<laughs> Szkoda, że kamyczka nie ma.
<laughs>
Kamyczek ściszysz?
Nie, bo ten... Nie chciałem tak szczerze tego.
Czego?
<laughs>
No czego nie chciałeś?
No żyć.
Jakiś zagadkowy człowiek jesteś.
Żyć.
Człowiek zagadka.
No tak, jestem zagadką waszą.
No.
<laughs>
Ty w sumie zawsze byłeś taką.
Chyba swoją.
Ciekawe, czy to widzowie oglądają na premierze, czy po premierze.
No znając życie.
Chyba nawet nie wiesz, co to premiera.
Kto?
Ty.
Wiem! Każdy youtuber, w sensie oprócz mnie i Kamyczka pewnie. Nie wiem, Kamyczek, ty robisz premiery?
Kiedyś robiłem.
No to znaczy, że po prostu już wcześniej widz wie, że będzie jakiś odcinek.
No i wtedy jest takie odliczanie, co nie?
No przykładowo, no tak, no i wie, że przykładowo o 1, no tak, przykładowo wie, że o 11 będzie, nie wiem, załóżmy odcinek wstawiony.
Na Brawltalkach na przykład coś takiego jest. Czemu nie byłeś wczoraj na live'iku krótkim?
Ja?
No.
Chłopie, tak naprawdę
Czasu nie masz.
wczoraj mnie nie było w chacie cały dzień praktycznie.
Kiedy kolejna reakcja na krańcu świata?
Jutro? W sensie, nie wiem, może dzisiaj, nie wiem, zastanowię się.
Uuu.
Dzisiaj nagrasz, jutro wstawisz.
No dokładnie, moja logika.
<laughs>
Tak jak ja w sumie robię. Ja w sumie nagrałem odcinek 3 dni temu i do dzisiaj go nie wstawiłem, więc...
Wiem, że nie powinienem.
To w sumie ja jestem dziwny pod tym względem, bo ja zawsze jak nagram odcinek, to ja nie potrafię przeżyć nie wstawiając go od razu.
O.
Nie, ja też.
No ja też, no po co kurde nagrywać to, znaczy...
A potem tylko sobie miejsce marnuję?
Miałem daily robić! Od tego zacznijmy.
No,
Tylko że nie miałem też czasu wczoraj.
Tak wyszło.
No ja tak naprawdę...
To co ty robiłeś?
Ej, dobra, ja robię zachowane EQ, bo to jest, wiecie, to nie jest cheat, tylko wiecie, o co chodzi.
No mnie w sumie wczoraj chyba cały dzień w chacie nie było, więc nie mogłem oglądać twojego live'ika. I dzisiaj jak się obudziłem rano o 10, to dopiero zobaczyłem, że coś, że był live.
Co? To ty dopiero wstałeś? No dobra, może 2 godziny temu, ale co?
No w sensie tak około 10 sobie jeszcze leżałem i się ogarniałem. O, ale śnieg mnie zamarł nam.
Właśnie, to jest wilk. Ogólnie mój pies ostatnio umarł. Znaczy nie w realu, tylko...
<laughs>
No, ale to byś płakał.
<laughs> No w realu to bym płakał.
W ogóle właśnie.
Ale no kurde, no. Miałem pieska oswojonego i... Zdech. O! Kości wypadły, może oswoimy nowego. Popileta. Nazwę go... Albo nie, niech widzowie w komentarzu nazwą.
Nazwij go Popielec.
Popielarz.
Nie. Mielone.
Rzeźnik.
<laughs> Nazwę go.
<laughs> Rzeźnik. Destruktor. Puszek.
Mroczny rycerz.
Laki!
Mroczny rycerz.
Lucky ty. O nie. Pies sprint.
Ha, to był ten od G-Playa.
Weź, cringe'uwa totalna.
Ja oglądałem jeszcze.
Ja kiedyś oglądałem Życie.
Ja oglądałem, jak byłem małe życie, no też.
Aha. To życie, ja mówiąc szczerze, chyba z rok temu go odselekowałem.
Pamiętam, co ja swoją wersję robiłem w życiu lawy i typę Clippera, pamiętasz?
A ja potem zrobiłem życie świnki
I totalnie to było dziwne.
i dobrze, że chyba nikt tego nie
Pamiętasz ten ostatni kawałek?
Ja to oglądałem.
obejrzał. Bo się na sam koniec wydarłem jak baba.
No, jesteś
Tak. Aha, dzięki!
Przykro mi, takie życie. Pff. Kurde, ja tu łopatą powinienem to.
Nie, tam mówiąc szczerze, jestem już blisko ukończenia budowy swojego pierwszego domu.
Tak.
Bo w sensie buduję go w skale, nie pod ziemią jak wy. Ja go buduję dosłownie w górze. Takiej malutkiej, która jest obok zimowego biomu.
To git.
Taka bezpieczna góra.
A ja tu sobie przerabiam drewienko.
Mówiąc szczerze, ta góra jest bardzo duża, więc będę mógł sobie spory domek walnąć.
Tak walnąć?
Aha. Jak nie powiem co, gdzie.
To co, jutro niedziela, ten weekend tak szybko zleciał, co nie?
Ludzie, jak się wystraszyłam.
Szybko zleciał ten weekend.
A wiesz, że teraz zwyczajny będzie chodzenie do szkoły, a potem długi weekend?
No, takie życie.
To przecież to właśnie jest dobre, chłopie. A co to takie smutne takie życie?
No, lepiej gdyby 5 dni wolnego i 2 dni szkoły.
Dokładnie, też się zgadzam. Tak to powinno wyglądać.
No. I było, i każdy byłby kwita. Przez nauczycieli.
No chyba kujony wtedy nie.
Kujony to by w depresję popadł przez coś takiego.
No kujane to wiadomo chyba, że
Kujony to kujony.
nie zmienią się.
One zawsze były...
Pozdrawiam Głowacza.
One zawsze były innym wymiarem.
Nie no, Kuba nie jest kujonem.
Dla mnie kujony to zawsze był inny wymiar.
Tak?
No, chociaż zająłem pierwsze miejsce w konkursie z matematyki, więc można powiedzieć, że jestem kujonem.
Kujon.
<laughs> Kamyk od razu.
A wiesz, co jest jeszcze lepsze?
Tak, pierwsze miejsce chyba w 1-3.
Nie, naprawdę teraz w piątej. A wiesz, co jest jeszcze lepsze?
Co?
Co?
Że w ogóle się nie <laughs> uczyłem. A bo ostatnio miałem sprawdzian z angielskiego. Też zapomniałem, że jest i się nie uczyłem. I dostałem 6 minus.
Tak.
Ej, nie, ale serio.
Tak, chyba niemiecką szóstkę minus.
Niemiecką.
Niemiecką, ty sam Niemcem.
Tak się da?
Ty sam Niemcem jesteś.
No naprawdę, jeden kawałek drewna mi zabrakł. Co za życie.
Nie wiem, czy taki... W sumie powiększę jeszcze trochę moją chatę i
Myślę, że ten live'ik będzie, znaczy Jezu, live'ik, premiera będzie dłuższa, bo zawsze moje odcinki trwają 10 minut, a ten już trwa 10 minut.
A to niezły live'ik.
Serio już trwa 10 minut?
No.
To niezły live'ik.
Znaczy chodzi o premierę.
Ja już od 10 minut buduję ten mały domeczek?
No. Więc 15 minut myślę, że będzie trwał.
Mały jak...
Weź kamyk.
Oj, kamyczek, kamyczek. Kamyczek to byczek, 3000.
Potwór nie potwór.
Radio 3...
<laughs>
Radio 3000.
Radio 3000. Najlepsze radio w Polsce. Kurde, ale rym.
Nie ma co zamawiać radia, ważniejsze, że zamówicie kamyka.
Radio 3000. Co? Co to?
<laughs> Nieważne. Ja nie wiem nic.
Co się do...
Nie chce mi się.
Czekajcie chwilę.
Kurde, nie chce mi się, gdyby tak się dało.
Znaczy nie wiem, czemu to powiedziałem. Czemu czekajcie chwilę, skoro ja
<laughs> Co, po co to powiedziałem?
Co? W ogóle ludzie to oglądają, nawet nie wiedzą, co tu się dzieje.
Win.
Pewnie.
A co się dzieje? Tylko siedzisz i grasz.
No i gadamy.
I gadasz na razie sam do siebie.
Nie do was gadam i do widzów.
Ciekawe, czy kiedyś Herobrine przyjdzie do tej serii.
Weź.
<laughs>
Dobra, Bambuku, stwórz skina. <laughs>
<laughs> W naszej serii już istnieje.
Oho!
Oglądałeś Bambukos?
Nie, jeszcze nie.
Sezon 8?
No bo reakcję musi przecież zrobić, to nie może oglądać.
Ta, i teraz muszę całe 7 sezonów obejrzeć, żeby móc obejrzeć 8. No fajnie.
A jak?
I faktycznie on tak musi. <laughs>
I muszę leźć teraz po drewno, jak głupi.
Dobra, nagrywaj teraz.
Co?
Jak skończymy BlockStar X, to wtedy sobie nagram odcinek z nim.
A w wsi?
Cicho!
Wieśka.
<laughs>
<laughs>
Przypominam, że to twoja babcia.
Cicho. Weź mnie nie troluj. Życiem.
A ja lubię placki. Uuu.
Kto pytał?
Bo ty masz macki.
No niego trzeba nagrać.
A dobra.
Bobo to Ali, co sobo.
I nagrać. Kto pytał?
Mam nadzieję, że nie było słychać tego, co powiedziałem, bo inaczej będzie
A co powiedziałeś? Przyznaj się, Kubusiu.
Wacki. <laughs> To się tak wypróbuje.
Twój montażysta musi się popisać.
A to się nie, a ja tego nie montuję. To wstawiam od razu, <laughs> cicho.
Sorry, twoja robota.
Ale co ja?
Nie, to od razu wstawiam.
Ja spać idę, jak wrócę.
Ale to wstawiam teraz za chwilę. Cicho.
Tak chyba ci.
No tak.
On cię straszy spokojnie. <laughs> Tak, tak.
Nie serio mówię.
Tak, tak.
Ja mówię serio.
Ja nie mam przez ciebie.
Dobra, cicho bądź.
Ale ja serio mówię.
Cicho bądź.
A to od razu wstawiam.
Cicho bądź.
<laughs> Ja to od razu wstawiam.
On cię straszy, tak, tak.
No naprawdę przysięgam, a zakład?
Cicho siedź!
Czekajcie, bo teraz miałem jakiś pomysł designu tego domu, a teraz go nie mam.
Ale Anglik. Designu.
Dzisiu. Dzisiu rap.
Dyzio. Dyzio.
Dyzio to mój kolega.
Ty masz kolegów?
Edzio rap.
<laughs>
Ej, to było chamskie.
Edzio rap.
Wiem, jestem chamski.
Ja się zaśmiałem z Edzio Rapa.
Ty.
A, Edzio.
Edzio Rapa i Edzio Rapa.
Był gol, nie było, niby gdzie.
Cicho, bo mi zbanują film.
Przecież nic nie powiedziałem.
Powiedziałeś. Wiesz co? <laughs>
No i za to ci powinni zbanować, a nie za tamto.
Za tamto.
Sam gówno jesteś. Widzicie, my się tutaj bardzo lubimy, nie?
Bardzo. My się kochamy.
Dobra, cicho siedź, szyszka. Dobra, szyszka.
O nie, że to co teraz powiedziałem, to będą.
Też my, którzy potrafimy się kłócić o byle co i wszędzie.
Tymczasem szyszka. Co wy?
<laughs> On już nie nagrywa.
Ale nie będę mówił po imieniu.
Szyszka to jest taki, wiecie widzowie, youtuber, który kiedyś nagrywał, a teraz.
Taka szyszunia po prostu.
Były youtuber.
Taka sosenka.
Taka sosna uciekła z lasu.
Zostawmy dla niego z nim.
Jak sosna mogła z lasu uciec?
<laughs> Czekaj, od kiedy sosna to już lato?
Podróżnicy.
Co podróżnicy? A no tak, bo sosna jest podróżnikiem. Wyobraź sobie sosnę wspinającą się na góry.
Na podróżnikach.
Ja jestem tępy.
Czemu?
To wiem.
No bo chciałem zrobić siekierę drewnianą, ale nie mam patyków.
Co zawodzi, panie Kordzik? Co zawodzi, panie Kordzik?
Kordzi. Kordy.
Słuchaj, bo już noc się prawie zbliża, idziemy... A psi, znaczy...
A psi.
<laughs> Ej, może już spać, idź spać.
Ten mi się do chaty włamał, usiadł na łóżko i se śpi.
Kto?
No, bambukos.
Sam zaproponowałeś, żebym tu spał.
Jezu, w pobliżu są jakieś potwory, idę im najechać.
Dobra, Bambik. Ej, Bambik.
Sam Bambik jestem. Jeszcze raz mnie nazwiesz Bambik.
Ej, ale sam powiedziałeś, sam Bambik jestem, więc...
Ja powiedziałem, sam Bambik jesteś.
Nie, powiedziałeś jestem.
Jesteś.
Ej, no nie ma tu mobów, jak tu są moby, skoro...
Ej, Bambik. Ej, Bambik.
To może sobie poszły.
<laughs> Bo cię zobaczyły. Ej, Bambik.
No Bambik, uważaj, bo ci się telefon rozwali.
Dobra widzowie, biorę te łóżko na fajne miejscówki. Chodź Bambik, będziemy obok siebie.
Może to chodzi o ten basen.
Chodź.
Uuuu.
A nie, bo ty za dużo ważysz. Dobra, to ja obok siebie. <laughs> No idź spać.
Ej.
Dobra widzowie.
I teraz wszyscy twoi widzowie, którzy będą odcinkowi.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Ej, jak to?
Tak, to jeszcze sobie zagramy potem i nagramy może jeszcze jeden zara.
Ej, ja nawet chaty nie zdążyłem budować!
Na kolejnym odcinku pokażę chatę.
No to będziesz sobie budował po odcinku.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Ej, handlarz!
Zostawcie łapkę w górę.
Ej, handlarz!
Subskrypcję na kanale, wpadajcie na kanał Bambika. <laughs> Nie no, Bambukos. Na kamienia.
Nie! Dobra, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!
No i co?